Ten, kto nie ma tej figurki ze Star Warsów, to jest idealny moment, żeby się zaopatrzyć w nią. Nowy magazyn na 2025 rok pomoże nam się w nią zaopatrzyć. Mamy tutaj oczywiście figurkę, którą sobie założymy za chwilę, oraz limitowaną kartę Luke'a Skywalkera. Oczywiście w środku są plakat, są dwa komiksy, różne łamigłówki, ale zobaczmy sobie, co będzie następne. Mamy już 7 marca. Będzie taka oto figurka ze Star Warsów. Ale zanim wam skończę, to złóżmy sobie tą oto figurkę. Figurka prezentuje się tak. Mamy zielony, świetny miecz, super szaty i zamienną główkę. Znaczy główkę mamy jedną, ale inna twarz po prostu. Taka bardziej rozwścieczona. Napiszcie mi w komentarzu, to ma jak za 23 zł, to moim zdaniem się jeszcze opłaca. Cześć, pa!